Czy to nie jest dziwne? Czy można by powiedzieć, że jest to wręcz oczywiste? Dzisiaj Wam powiem o technice wykonania tych otworów, nazywanych nawet przeze mnie odwiertami. Z tej strony mamy tutaj przekrój idealnej siedmioramiennej gwiazdy. Jednak po jakichś 10-12 centymetrach otwór ten przeobraża się w otwór okrągły. U wylotu tego otworu widzimy siedmioramienną gwiazdkę. Jednak u wlotu mamy tutaj przekrój okrągły. Przyjrzymy się troszeczkę wnętrzu samego odwiertu okrągłego. Zobaczcie, ścianki tutaj są wręcz idealnie gładziutkie, bez żadnych jakichś większych zadziorów, zarysów. Także ta strona na pewno była wykonana wiertłem. Tutaj także postaram oświetlić wewnętrzne ścianki pięciokątnego otworu. No jak widzicie, ona tu już nie jest taka gładziutka jak po typowym odwiercie. To, co wspomniałem wcześniej, jest chropowata, a miejscami ma nawet takie widoczne bicia, takie stopnie wręcz. Moim zdaniem wykonanie tego typu otworów z przekrojami pięcio- i siedmiokątnymi, przynajmniej w kamieniach, w skałach granitowych, które występują tutaj na Jeziorze Turawskim, wiąże się najpierw z wywierceniem standardowego otworu o przekroju okrągłym, a później prawdopodobnie z drugiej strony. A dlaczego tak uważam? Bo mamy tutaj w środku taki stopień. Dokonywano najprawdopodobniej, nie wiem, czy to się nazywa drenowanie skał, praca jakiegoś urządzenia pneumatycznego, jak młot pneumatyczny, który poprzez uderzanie w skałę powoduje powstanie jakiegoś tam otworu. Jednak żeby taki otwór powstał, moim zdaniem musi tutaj najpierw dojść do nawiercenia tej skały. W pierwszym etapie wykonanie odwiertu okrągłego, a w późniejszym etapie wbijanie narzędzi o kształtach 5-, 7 ramiennych gwiazd. Nie wiem, jak jest w innych regionach świata, tam gdzie zostały odnalezione otwory o takich przekrojach. Wiem na pewno, że w tych granitach znajdujących się w wale zbiornika retencyjnego Turawa, dokładnie Jeziora Turawskiego, powstały właśnie w taki sposób. Także moim zdaniem, gdyby wykorzystać narzędzia tego typu do bezpośredniego wykonania takiego otworu w tak twardej skale, jakim jest granit, byłoby to bezsensowne, ze względu na to, że narzędzie takie uległoby dosyć szybkiemu zniszczeniu. Także wszystkie osoby, które uważają, że wszystkie otwory o przekrojach 5- i 7-kątnych są wykonane poprzez bicie czy drenowanie bezpośrednie w materiale, to moim zdaniem się jednak mylą. Tutaj macie taki przykład, do czego właśnie służy praca pneumatyczna w kamieniach. Najczęściej wykonuje się płytkie otwory po to, żeby tylko rozerwać daną skałę, dany bloczek na mniejsze części. Więc aby nie zniszczyć tak szybko tak drogich i precyzyjnych narzędzi, korzysta się z powstałych już wcześniej odwiertów okrągłych, po to, żeby móc łatwiej właśnie obrobić ścianki w kształt gwiazdek czy jakichkolwiek innych kształtów. Jest i drugi granitowy bloczek, na którym udało mi się dopatrzeć siedmiokątne dziury. Ten jest o przekroju 50 mm, ten, który Wam pokazywałem wcześniej, jest to 40. No i zobaczcie drugą stronę tego mniejszego bloczku. Także przekrój okrągły, gładziutki, jak w odwiertach. A tam kawałek dalej zaczyna się już bardziej chropowaty. Także tajemnica powstania tego typu otworów, przynajmniej w tym miejscu, moim zdaniem jest rozwiązana. Co jest jednak ciekawe, długość tych dziur o przekrojach 5-siedmiokątnych jest dosyć zróżnicowana, bo największy taką dziurę, właściwie to przekrój, to znalazłem w granicach 40 cm długości. Także najważniejsze pytanie w tej chwili, jakie tutaj pozostaje, to w jakim celu miało służyć wykonanie tego typu dziur o przekrojach pięciokątnych i siedmiokątnych gwiazd. Także w tej chwili pozostaje jedynie zgłębić jeszcze tą tajemnicę. No i najlepiej byłoby się dowiedzieć jeszcze, skąd ten granit pochodzi, bo osobiście obstawiam tutaj stanowiska kamieniołomy w okolicy Strzegomia, ze względu na to, że wydobycie w tamtym regionie jest prowadzone już bardzo długo, a ilość tamtejszych wyrobisk i wielkość także najprawdopodobniej może świadczyć właśnie o tym, że równie ogromna ilość kamienia, jaka się tutaj znalazła, była sprowadzona właśnie z tamtego miejsca. A wracając do treści moich dwóch wcześniejszych filmów na temat odwiertów, pierwszych odwiertów w Polsce, pierwszych udokumentowanych takich dziur o przekrojach pięciokątnych i siedmiokątnych gwiazdek, no to myślę, że filmów tych nie usunę. No warto zobaczyć, w jaki sposób można dojść do prawdy, która nie zawsze na samym początku może być tak prosta i wytłumaczalna.
Bo tak szczerze mówiąc, gdybym nie znalazł tych dwóch kamieni właśnie z tymi otworami wylotowymi, okrągłymi, to myślę, że do końca nie doszedłbym do tego, że otwory tego typu powstały właśnie poprzez taką nienaturalną wręcz pracę, bo najpierw wykonano tutaj jeden odwiert, a w następnym etapie wykonano tutaj otwór siedmioramienny. Jaki to miało cel, jaki to miało sens, do czego to miało służyć, bądź do czego to miało być wykorzystane, to nadal pozostaje zagadką. Myślę też, że warto by było przyjrzeć się innym odwiertom, które są znajdywane właśnie czy w Norwegii, czy na Ukrainie, na Malcie, w Szwecji, w Stanach Zjednoczonych, czy w Ameryce Południowej i Anglii, bo tego typu otwory, zwłaszcza w granitach, także w tych państwach są znajdywane. Ja myślę, że nie zawsze jest też możliwość sprawdzenia ujścia takiego otworu drugiej strony. Także to chyba na tyle. Pozdrawiam wszystkich swoich widzów z tak uroczego miejsca, jakim jest Jezioro Turawskie.